Cześć, niespodzianka, witamy z Malezji, z wyspy Penang. Jesteśmy teraz konkretnie w Georgetown. To jest nasze tutaj jedno z ulubionych miast w Azji. Jest tutaj po prostu świetne jedzenie, właśnie niedługo wybieramy się na jedzenie. A skąd to się wzięliśmy i co się działo ostatnio? No, nie nagrywaliśmy ostatnio, ponieważ jak wracaliśmy z wysp Pulau Banyak, to byliśmy tak wymęczeni, to była taka masakrycznie ciężka podróż i męcząca, 24 godziny w trudnych warunkach transportowych. Jechaliśmy najpierw promem, potem samochodem ile 100? 160 nie, 260 kilometrów.
Najpierw łódeczką, potem promem.
260 kilometrów jechaliśmy 12 godzin.
12 godzin.
No po prostu masakra. Byłem już przed podróżą byłem niewyspany, ponieważ mieliśmy nieprzespaną troszeczkę noc. Potem w czasie podróży byłem masakrycznie zmęczony. Tak się źle czułem, po prostu nie miałem nastroju do nagrywania, nie byłem w stanie nagrywać. Nie chciałem się jeszcze bardziej męczyć. No jeszcze plany nam się zmieniły, stąd właśnie jesteśmy teraz w Malezji. To może później jakoś wytłumaczę i opowiem co i dlaczego tutaj się znaleźliśmy. I dlaczego w taki sposób. No, jesteśmy teraz w hotelu Kimson, w tym samym pokoju, w którym mieszkaliśmy tutaj w lutym chyba, tak? W lutym.
W lutym, na chiński Nowy Rok.
Tak, w lutym. W trakcie chińskiego Nowego Roku. W tym samym pokoju właśnie tutaj. Dopiero co się zaczekinowaliśmy. I mamy tutaj super widok na chińską dzielnicę, bo znajdujemy się w chińskiej dzielnicy. A zaraz idziemy na smakowite hindusko, takie tutaj muzułmańskie jedzenie, bo w Indonezji no to troszeczkę kuchnia szwankuje, nie jest tam najlepsze jedzenie, a tutaj Penang, Georgetown to jest, jak to się mówi? Stolica malezyjskiego jedzenia. Tu jest najlepsze jedzenie. No to w takim razie ruszamy. A kontynuując naszą historię, mieliśmy po Pulau Banyak jechać do Padang, tam jeszcze przed Padangiem do Bukittinggi. Ale no niestety, transport było, no to jest tam dosyć daleko, 650 km i transport był dosyć, dosyć skomplikowany i ciężki.
Ponieważ najpierw musielibyśmy dojechać z powrotem na ląd, przenocować tam, a potem od 7 rano następnego dnia do rana kolejnego dnia, czyli ponad 24 godziny na dobę byśmy jechali.
24 godziny.
Więc no dosyć to jest ciężka przeprawa, więc stwierdziliśmy, że jednak wrócimy do Medanu, co no też było dosyć długą podróżą. Trochę krótszą, ale też dosyć długą, męczącą.
Długą, męczącą i stresującą.
<laughs> No. O, to już jeszcze odpowiedź na inną historię.
Jeszcze inna historia.
Więc stwierdziliśmy, że wracamy do Medanu i z Medanu lecimy od razu do Malezji. Mieliśmy lecieć do Kuala Lumpur, ale okazało się, że tańsze bilety są na Penang.
A my wolimy Penang niż Kuala Lumpur.
No a nam się tutaj właśnie bardziej podoba. Przede wszystkim ze względu na jedzenie. A przy okazji spotkaliśmy jeszcze znajomych w Medanie. Też akurat przyjechali dzień wcześniej przed nami. Nie, tego samego dnia co my.
Tego samego dnia, tylko wcześniej.
Tak. Pozdrawiamy Anię i Przemka. Tam też panowie pozdrawiają. No i jesteśmy w Penang.
Cieszymy się, że trochę psychicznie odpoczniemy od Indonezji, bo Indonezja jest dosyć specyficznym krajem i może trochę działać na nerwy po dłuższym czasie. I w końcu idziemy na dobre jedzenie.
No, Indonezja to taki kraj, no może nie trzeciego świata, ale już podchodzący lekko.
No, ale już tak bardzo podchodzący pod kraj trzeciego świata i
I męczy, może nie do końca fizycznie, ale psychicznie trochę męczy.
psychicznie męczą ludzie po prostu.
Idziemy właśnie do takiej naszej ulubionej restauracji, jednej z ulubionych restauracji Jaśmin.
Mamy tu trzy swoje ulubione restauracje.
Okaże się, czy jeszcze jest otwarta, bo już jest 11, może być już zamknięta.
Ale jak nie, to jest inna knajpa Jaja otwarta, ona jest 24 na dobę, także nie ma problemu.
Tam, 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 tam. Jesteśmy już w restauracji, zamówiliśmy sobie, Kasia sobie zamówiła dwa nany z sosem z
Soczewicy.
soczewicy. Ja zamówiłem sobie chicken tikka bez kości. Jest też z dwoma nanami. I tu jeszcze mamy sosy. To jest chyba z kolendry. Kasia ma tea tarik, czyli herbatę z mlekiem, a ja mam tio limo, czyli herbatę taką tutaj czerwoną. Znaczy ona jest czarna, ale ma czerwony kolor. Z limonką i z lodem. O, tęskniliśmy za takim jedzeniem, po prostu będzie wyżera. Tutaj ta restauracja jest naszą ulubioną, żeby przyjść zjeść nany. To są po prostu najlepsze nany. Ogromne, chrupiące. Tutaj bierzemy sobie taki kawałek nana. Maczamy go tutaj w sosie. Ten sos jest przepyszny.
I kurczaka sobie bierzemy. To jest kurczak tikka. Przepyszny. Smacznego. O, już zjedliśmy. Ale się obżarliśmy.
A już zamykali. Byliśmy ostatnimi klientami, tak.
Musieliśmy się śpieszyć, żeby szybko zjeść, ponieważ już składali.
Żeby nie...
I za to wszystko, co mieliśmy na stole, zapłaciliśmy 17 zł. Sam kurczak był za 8 zł. Nany były po 2 zł. No i plus picia. Więc no...
Picia złoty 60, no tak?
<clears throat> Więc to za taką całą wyżerkę po prostu najlepszego indyjskiego jedzenia. Znaczy no pewnie nie jest takie super ekstra jak w Indiach, ale no na takie warunki jak tutaj są,
W Indiach. Po indonezyjskim jedzeniu naprawdę wszystko jest lepsze.
to jedzenie jest tutaj naprawdę genialne. Więc za taką cenę, a dzisiaj nie oszczędzaliśmy, więc no to było moje było jedno z droższych dań. Idziemy teraz tutaj ulicą Lebuchulia. Jest to jedna, to jest z głównych ulic, znaczy no właśnie taka najgłówniejsza tutaj tej takiej starej części Georgetown. Z dużą ilością zabudowań takich pawilonów, takich szeregowców, kamienic
Kamieni, niektóre odnowione,
kolonialnych, pozostałości kolonialne. Nie są w najlepszym stanie, ale niektóre są odnowione, ale to wygląda tak dosyć estetycznie, a nie tak jak w Medanie.
a niektóre są odnowione.
Tutaj na tej ulicy bardzo dużo się dzieje. Jest dużo jedzenia. Są też jakieś tam restauracje, puby. Teraz tak pokazuję tylko chwilę urywek, ponieważ dzisiaj już nie mamy siły tutaj bardziej z tego zwiedzać, poza tym już zjedliśmy. Tamta ulica to normalnie było jak już zaczyna się powoli robić jak w Bangkoku Khao San.
Chaosan, głośno, wszędzie piją, tylko i wyłącznie tak zazwyczaj.
No.
I my nie lubimy, tak.
A my sobie właśnie tutaj mamy ten już taki ulubiony hotelik, hostelik na tej ulicy Campbell. Jest tutaj dużo, dużo ciszej.
Ona się mieści w Chinatown, tutaj już jest tak, nie jest imprezowo, czuję, jest taka bardziej, widzę,
Nie, tu jest dużo sklepów, to jest ulica tekstylna.
tekstylna. Hurtownie jakichś materiałów, dużo biżuterii.
Można tu kupić głównie właśnie hurtownia. Mhm.
Jest też sklep Rolexa.
O. I takie rzeczy można tutaj zobaczyć, ciekawostki. Co to jest?
To jest Lotos.
Lotus? To jest lotus. O, jaki super.
Nawet ma rejestrację Lotos 505.
<clears throat> Tutaj w Malezji jest bardzo dużo fajnych samochodów. O, i tutaj jest nasz hostel na tej właśnie ulicy Campbell w chińskiej dzielnicy. I tam gdzieś na górze jest nasz pokój. O, dokładnie tutaj jest nasz pokój.